Cześć, witajcie, z tej strony Arek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Będzie to 61. film na moim kanale, a dzisiaj czwarty odcinek kariery Wodorem Rzeszów. Wchodzimy do świata kariery Wodoru Rzeszów, do świata bardzo fajnego, bo trener Tomasz Problem będzie na nas czekał. Tylko zanim ja tu wszystko zacznę, to ustawmy sobie dźwięk. To ustawimy sobie, słuchajcie, komentarz. Cyk i trybuny cyk. Proszę bardzo. Tryby gry. Lecimy do kariery. I wczytaj zapisaną karierę. Wodór Rzeszów tutaj jest. Warta Poznań. Troszkę zaniedbałem te kariery. No ale cóż, ale cóż, ale cóż. Żegnamy naszego pierwszego zawodnika. Słuchajcie. Żegnamy naszego zawodnika. I kto odchodzi? Odchodzi, słuchajcie, Azizi Ahmad na 2 lata do Cincinnati. Tak czy siak mamy lepszego zawodnika, więc teraz Warta Poznań.
Witamy wszystkich, dziękujemy za przybycie i prosimy o pytania.
Tomasz Problem, Warta Poznań kontra Wodór Rzeszów. Udana pasta w rozgrywkach przedsezonowych sprawiła, że kibice oczekują że klubu Wodór. Mam wiarę w drużynę. Lecimy. Czy wygranie ligi jest w tym roku realne? Wszyscy gracze wiedzą, o co grają. Baran wyjątkowo dobrze rozpoczął przygotowania do sezonu. Czy wobec tego możemy się spodziewać, że dziś znowu go zobaczymy na murawie? Padł sztabowi woto. Wodór Rzeszów kontra Warta Poznań.
Dobrze, będziemy już kończyć. Dziękuję wszystkim za udział.
To jest chyba pierwszy, tak jest, pierwszy mecz w PKO BP Ekstraklasa. Gramy. O Jezu, znowu zapomniałem zmienić stroje. Dobra. Będziemy tak grać, trudno.
Każdy zaczyna nowy sezon z czystą kartą. Najlepiej zacząć go od zwycięstwa. Komu się uda?
Deszczowy Poznań.
Który zespół zatriumfuje? Przekonajmy się.
Deszczowy Poznań wita nas w swoich progach. Zaczynamy pierwszy mecz.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
Jeszcze taki projekt wymyślił.
To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz.
Warta Poznań,
A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Wilk, Waran, Ramos,
Wraca polska Ekstraklasa. Może nie najlepsza, ale nasza.
ale List obroni.
Przed nami pierwsza kolejka sezonu. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania.
Wodór Rzeszów kontra Warta Poznań. Pierwszy odcinek,
Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
czwarty odcinek, a pierwszy mecz w tym odcinku.
Bez wątpienia ten zespół jest w gronie faworytów do tytułu. Mam nadzieję, że ten mecz tylko utwierdzi nas w tym przekonaniu. Ale jeśli dobrze przepracowali okres przygotowawczy, to ten skład powinien zawojować ligę.
Niezgodne z przepisami to zagranie.
Powinniśmy zawojować ligę, powiadasz Laskowski.
Odgwizdany rzut wolny.
No dobra. Isoko do Kowalczyka. Kowalczyk, Wilk, Kowalczyk, Wilk, Kowalczyk,
Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają.
Bustos,
Już teraz zapowiada się groźnie.
Bustos!
Teraz! Co za sytuacja!
Nie wierzę.
Udana interwencja bramkarza.
Nie wierzę w to. List obroni. Wilk.
Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku.
Rzeźnik. Wilk. Bustos.
Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Hat-trick w ostatnim meczu i raczej nie było to ostatnie słowo naszej gwiazdy. Spodziewam się, że pójdzie za ciosem i nawiąże do swoich ostatnich występów.
Naszej gwiazdy, okej.
Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra.
Kowalczyk. Kowalczyk biegnie, dobrze. Kowalczyk. Kowalczyk. Wilk.
Wilk. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców.
Danow. Kupczak.
Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
Destan. Stavropoulos. Wilk biegnie. Czy dobiegnie do piłki? Dobiegł do piłki.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie.
Wilk. Rzuca na Bąka!
Dogrywa piłkę w pole karne. Nie ma bramki, a niewiele brakowało.
Blisko.
Piłka przeszła milimetry od słupka.
Bąk był bardzo blisko.
Trzeba pochwalić tę główkę.
22 minuta.
Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
No niestety. Stavropoulos. Kupczak.
Traci piłkę po tym doskoku.
Wilk.
Okazja! Nie zepsuć tego!
Baran. Baran!
Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Jezus Maria, Baran.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Jakubowski czy Bąk? Jakubowski. Jakubowski ma piłkę.
Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie.
Baran. Spokojnie. Spokojnie.
Statystyka posiadania piłki przypomina wynik. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Posyła piłkę koledze w polu karnym.
Jest 1-0.
Jest tam mnóstwo miejsca.
Mamy 1-0.
Bramkarz opuścił posterunek.
Wodór Rzeszów.
Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol!
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Jak ponownie? Dopiero pierwsza akcja bramkowa. Wodór Rzeszów prowadzi z Wartą Poznań 1-0.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
<clears throat> Bąk. Próbuje. Destan. Destan.
Tak się powinno stopować ataki rywala.
Pięknie, Bill. Ramos.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej.
Bąk. I koniec pierwszej połowy.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą.
Mamy to.
Czas na przerwę.
Pierwsza połowa zakończona i mamy 1-0 dla Wodoru Rzeszów. Druga połowa na Optimum Park.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Na Optimum Park w Poznaniu. Baran. Ramos.
Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja.
Jakubowski.
Leicester City długo zabiegało o ten transfer, ale w końcu udało się.
Okej, okay. Do Leicester.
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik.
Okej.
Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata.
Destan.
W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Pięknie Szewczuk do Bąka. Bąk do Ramosa.
Ramos.
Ramos do Bąka znowu. Ten do znowu Ramosa.
Baran.
Ramos do Barana. Baran znowu chciał Ramosowi dać piłkę.
Niecelnie teraz podaje.
Ale coś nie pykło. Wodór Rzeszów prowadzi 1-0. I póki co oddaje inicjatywę Warcie Poznań.
Dawid Szymonowicz.
Znowu
Zdecydowanie, ale czysto.
traci piłkę.
Teraz jest niepilnowany.
I teraz Baran.
Uwaga, dalej groźnie. I jest!
2-0.
Tak jest, gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Bustos. Gwiazda Wodoru Rzeszów nie przestaje świecić.
No to mamy 2-0.
Bustos.
Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu.
Pierwsza bramka w lidze. Stavropoulos. Grześ.
Nieodpowiedzialne zachowanie teraz.
Bąk.
Za łatwa strata.
Krzysztof. Baran. Bąk.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję.
Dobra, Bąk.
Okazja teraz!
I Wilk!
I co? I jest!
3-0 dla Wodoru Rzeszów.
Prowadzą 3 golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki.
No chyba
Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
Warta Poznań przegrywa u siebie 3-0 z Wodorem Rzeszów.
Po tym golu już 3-0.
Krzysztof.
Zdecydowane wejście bez faulu.
Szczepański. Ramos. Bąk. Ojej.
Dobrze, teraz mija rywala. Ale na tym koniec. Za dużo tych dryblingów. Mógł to odegrać.
Nowak. Wilk. Jeszcze Wilk.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną.
Ramos. Nowak.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna?
Bąk.
Może się okaże za chwilę.
Bąk. Bąk. No co zrobić? Podaję do Ramosa.
Ramos. To podanie powinno znaleźć partnera.
Ramos do Barana, ależ podanie.
Dośrodkowanie w pole karne. Obrona chyba zaspała.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Zatrzymał to! Co za przytomność!
Mamy rzut rożny. Wilk, mocna wrzutka.
Pole karne, głęboko teraz.
Jeszcze Baran.
No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Gol!
4.
Nie, jednak gola nie ma.
Nie, spalony. Jednak spalony.
Odgwizdany, spalony.
No tak, decyzja prawidłowa, choć na pierwszy rzut oka wszystko wydawało się zgodne z przepisami.
Iwanow.
Niewiele zabrakło.
Kowalczyk. Oj, oj, oj.
Piłka opuściła plac gry. Out.
Sissoko. Jest.
Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec.
Pierwszy mecz wygrany.
Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Pierwszy mecz wygrany, słuchajcie. Mamy pierwszy mecz zwyciężony i wywiad pomeczowy. No i słuchajcie.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
Zagramy jeszcze dwa spotkania w trybie pokaż najlepsze akcje. Tylko tutaj jeszcze zrobimy, słuchajcie, Tylko tutaj zrobimy tą konferencję i zaraz wam powiem.
Dziękuję za rozmowę.
Tomasz Problem zakończył konferencję. Ahmad został wypożyczony. Ok. Lecimy dalej, słuchajcie. Teraz z Radomiakiem Radom. Pokaż najlepsze akcje. No i lecimy. Mecz z Radomiakiem Radom na naszym stadionie. Arena Wodór.
Halo, witamy serdecznie i zapraszamy na spotkanie, które tutaj się wkrótce rozpocznie.
Wodór Arena wypełniona aż do ostatniego miejsca.
Choć pogoda nie dopisuje. Leje, proszę Państwa, leje jak z cebra.
Zaczynamy.
A na stanowiskach...
12, 13 minuta i Wodór Rzeszów ma akcję. Wilk. Strata. Radomiak. 15 minuta. Wilk na posterunku. Łukasik. Nowak na posterunku.
No i po ataku zagrożenie minęło.
Wodór Rzeszów. Szansa kolejna. 27 minuta teraz. Wilk. Bustos. I Bustos!
Uderza na bramkę.
I znowu kontra Wodór Rzeszów.
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Uwaga, tu może być gol.
Bustos. Bustos! No nie wierzę!
Ale nie, słupek.
Nie wierzę w to. Radomiak ma teraz rzut rożny. I trzeba się ustawić bramkarzem.
Daleka piłka z rogu.
Bramkarzem wszystko porobione. Wodór Rzeszów.
Miękkie dogranie, będzie groźnie.
Jeszcze Baran. Baran. No nie wierzę.
Dobra teraz interwencja.
O. No jak tutaj nie zdobędziemy bramki, to już nie wiem już kiedy.
No, chyba wpadnie.
Jest.
Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania.
1-0. Mamy to.
Teraz pytanie, jak...
O. Druga akcja pod rząd.
Abramowicz.
Uwaga, czy teraz będzie okazja?
Baran!
10 minut do końca tego meczu.
Radomiak Radom.
To już ostatnia prosta.
Radomiak Radom.
Gospodarze muszą tylko dowieść ten rezultat do gwizdka. Jak to widzisz, Jacku?
Wyjazd.
Na pewno jednobramkowe prowadzenie to nie jest szczyt marzeń.
Dobrze, brawo Wil.
Przy wyniku 1-0 trzeba w końcu...
O nie, znowu mają szansę. Znowu trzeba się ustawić bramkarza.
Teraz z rogu na 11 metr.
Wyjazd. Wyjazd.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Decyduje się na indywidualny rajd. Ostry atak na nogi, to nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki.
Ojoj. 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 Ojoj.
Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Jak nie
Żółta karta.
Ostatnie, nerwowe 5 minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu.
Dobra, 5 minut.
Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza.
Bustos, dawaj.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Sędzia gwizdże po raz ostatni.
Koniec.
Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Koniec tego spotkania. 1-0 dla Wodoru Rzeszów.
Za nimi drugie spotkanie i wciąż bez potknięć. Komplet zwycięstw oznacza, że w pełni realizują...
Dobra. Ja się z wami, słuchajcie, w tym momencie pożegnam, bo chcę dla was jeszcze nagrać drugi, kolejny odcinek z tej kariery. Więc ja się z wami żegnam. Cześć! I piona!